Witamy Państwa na przedstawieniu.
Kotara w górę.
Krzesło.
A wiesz, kto to jest harcerz?
Pewnie wiem, ale nie to co ty.
No, harcerz to jest dziecko przebrane za debila. A wiesz, kto to jest druh? Debil przebrany za dziecko. <laughs>
Sylwester z dwójką.
Można na nim malować, rysować, pisać, podetrzeć się. Britney! Brzydal!
Ty.
Co?
Ten klej pachnie jak pomadka. Weź sobie wąchnij.
Pokaż. No faktycznie.
Ty, centralnie, aż się chce tak dziabnąć. Ja tak lubię, wiesz.
Wiesz jak co?
Tak.
Jak Nivea. Ten twój grzydyl tam leży.
Mój kumpel.
<laughs> Jedyny.
Prawdziwy, jedyny prawdziwy, no dobrze powiedziałeś. No zawsze jest przy mnie w ciężkich chwilach.
Pobaw się.
Powiem ci, że kiedyś miałem taką sytuację niebezpieczną w kiblu,
<laughs> O, nie gadaj.
że się wysrałem, kurde. I nie było papieru, ale były te puste rolki z kartonu, nie? I mówię, no trzeba sobie radzić. Ja z pół godziny męczyłem tą rolkę, żeby jakoś dało się nią podetrzeć.
No nie gadaj.
No mam ochotę go gryznąć, ale dobra. Nie będziemy jeść kleju.
Jesz pomadki?
Nie no, zazwyczaj wiesz, ja się sztacham pomadkami. O, uwielbiam czerwony inglot, ja pierdolę. Skąd się k***a wzięło powiedzenie w mordę jeża? A czemu akurat, dlaczego jeża? A jest tyle k***a zwierząt. Czemu nie na przykład w mordę świstaka albo w mordę świnki morskiej?
Bo by głupio brzmiało.
Nie, bo ja się zastanawiam nad takimi rzeczami, skąd się biorą takie głupie powiedzenia.
Czy k***a się zajmie robotą, a nie pierdołami?
Mordo ty moja, szwagierku kochany. To co, po maluchu jeszcze raz, tak? Żeby ci nie było smutno. O, o, o.
Co to tam naszczane jest? Ty naszczane.
Nie na ścianę, tylko tam był... Herbata była zrobiona.
No to chyba k***a trochę <laughs> zdechła.
Skisła. O Jezu, ale zajebał.
Szczyną k***a.
Szwagier, jakiego ty dezodorantu używasz?
Mówicie wstęga Mobiusa, myślnik i dajecie wszystkie słowa, których nie rozumiecie i macie idealną definicję. Pamiętaj, ogień jest niebezpieczny. Nawet jeżeli...
Ogiński jest niebezpieczny, jak przyjeżdża ze śledziami. Ty, mamy zagwozdkę. Co to jest?
Zagwozdka.
Klej w sztyfcie.
A pachnie?
A pachnie jak?
Jak mydło.
Ty się pomadką myjesz?
Nie, no ja nie używam pomadek, nie wiem, jak pomadki pachną. Mogę ci powiedzieć, jak smakują.
Nie uży.
Nie, to smakuje już inaczej.
To jest klej downy.
No wiem, Tymon tego je na kilogramy. <laughs>
Nigdy nie miałem pampersa na sobie.
Te trówki, nie? Yeah. Old school, old school! <laughs> Chciałbym pokazać wszystkim nasz nowy teleprompter, najnowszy zakup.
Abi 100.
O,
Teraz ściągnijcie sobie afterki.
pogodynka.
Front nadciąga z nad Morza Północnego i tutaj kurwa z nad Turcji nie taki węż, że kurwa obsracie się namiętowo.